A tematem dzisiejszego odcinka jest od czego zacząć marketing internetowy w firmie. Opowiemy tutaj troszeczkę zarówno o rzeczach takich prostych, które można zrobić samodzielnie, jak i o tych rzeczach, które niezależnie czy firma jest naprawdę małą jednoosobową działalnością, czy trochę większą firmą z sektora MŚP, warto na samym początku zrobić, nawet jeżeli z tym marketingiem już jakiś czas działamy.
Tak. Myślę, że będzie to fajny, gotowy taki tips and trick dla kogoś, kto właśnie zaczyna.
Tak, zaczyna albo jest na jakimś takim poziomie próbowaliśmy. O, próbowaliśmy i to nie działa. O, to jest mój ulubiony tekst większości przedsiębiorców, którzy nie prowadzą regularnie działań w digital marketingu. Śniło mi się dzisiaj, że mam płaski brzuch.
Poczekaj, bo kichnę zaraz chyba.
Nie będziemy się dołować. Złożę z tego, co będzie.
Dobrze.
Witam wszystkich na kanale o marketingu bez pitolenia. Jeśli jesteś przedsiębiorcą albo zarządzasz marketingiem w firmie, świetnie trafiłeś. Nie rozmawiamy tu o aspektach specjalistycznych, ale przedstawiamy marketing z perspektywy ludzi, dla których liczy się jego przełożenie na aspekty biznesowe. Ja nazywam się Maciej Ciesielski, jestem właścicielem Imago, firmy doradczo-wdrożeniowej w zakresie marketingu internetowego. Moim dzisiejszym gościem jest Karol Łykowski. Karola już znacie, a jeżeli nie, no to tylko powtórzę, że jest Head of Marketing and Operations Imago, a także wykładowcą marketingu internetowego na jednej z gdańskich uczelni.
Tak jest, zgadza się. Cześć Maciek.
Dobra, Karolu, to może zacznijmy od takiego fundamentalnego pytania. Czy są dzisiaj jeszcze jakieś firmy, które nie korzystają w żadnej formie marketingu internetowego?
Powiedziałbym, że nie. A dlaczego, to zaraz ci rozwinę.
Dlaczego? Bo ja bym powiedział, że no są firmy, które w świadomy sposób nie korzystają z marketingu internetowego, ale jestem ciekawy właśnie...
I tutaj moglibyśmy zacząć dyskutować tak naprawdę, czym jest marketing i jakby w którym momencie on się zaczyna i się kończy. Ale dlaczego twierdzę, że nie? Dlatego, że to jest taka ciekawa historia, która gdzieś tam przydarzyła mi się jakiś czas temu, ponieważ ja koło swojego domu rodzinnego miałem zakład szewski, do którego zawsze chodziłem naprawiać buty. I przez wiele lat tam nie byłem, odwiedziłem jakiś czas temu tego szewca, bo miałem jedne ulubione buty, które chciałem naprawić. No i to jest taki starszy pan, już po 80, z którym kojarzy mnie tam od dzieciaka. I on się mnie zapytał, co ja robię. I ja mu mówię, że zajmuję się marketingiem. On mówi, a, że ten marketing to on nie potrzebuje, bo co tam. A ja mówię, że wcale nieprawda. Ja mówię, że pan też ma marketing. On, no jak to mam marketing? Ja mówię, no przecież Jest pan w internecie, wchodzę sobie na Google Maps, widzę pineskę z pana miejscem, z opisem tego, co pan robi, z gwiazdkami opinii od ludzi, którzy korzystają z pana usług. To też jest marketing. A on, tak? Aha. No i to pokazuje, tak, i to pokazuje, że tak naprawdę często nawet nieświadomie no w jakiś sposób no, robimy ten marketing, albo on jest obecny przy naszej działalności, bo to, że chcemy budować naszą rozpoznawalność w internecie, chcemy pozwalać naszym potencjalnym klientom po prostu nas znaleźć, dodając się do różnych katalogów firm, dodając się właśnie do mapy Google'a, to też jest marketing po prostu.
No tak, marketing internetowy.
Może nie robimy kampanii płatnych, może nie prowadzimy social mediów, ale w ten sposób wyrażamy nasz marketing.
No tak, w sumie właściwie nawet od początku pandemii pojawił się w internecie taki trend, że właśnie widząc jakiś niewielki lokalny biznes, czy nawet właśnie jakąś starszą panią, czy starszego pana, którzy coś robią i sprzedają, ludzie często robią im zdjęcie, wrzucają na fora internetowe, znaczy no fora, no dzisiaj już nikt nie wrzuca niczego na fora, no media społecznościowe, tak, grupy lokalne, o, to jest taki dzisiejszy odpowiednik forów.
Na media społecznościowe.
I wrzucają z informacją, że hej, słuchajcie, pomóżmy tej osobie, tak? Kupmy od nich niż od kogoś innego i właściwie to też jest marketing internetowy.
Oczywiście, że tak.
Jest marketing internetowy.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Także tutaj ten aspekt no, marketingu internetowego przybiera trochę inną formę. On nie zawsze jest taki z definicji, bym powiedział.
Nie zawsze jest aktywny.
Tak, nie zawsze jest aktywny, dokładnie. I też nie zawsze wymaga środków finansowych, o czym myślę, że dzisiaj też trochę powiemy. Że nie zawsze trzeba dużo wydać albo cokolwiek wydać, żeby ten cel osiągnąć.
Tak, zgadza się. A z drugiej strony myślę właśnie, że mamy firmy, dużo firm tak naprawdę i to jest właśnie <laughs> o czym mówiłem, mój ulubiony tekst. Tak, my próbowaliśmy, ale u nas to nie działa. Tak? Czyli grupę firm, która czy spróbowała po prostu marketingu internetowego, czy wypróbowała jakiś konkretny kanał z mniejszym lub większym skutkiem, bo to też nie jest tak, że on zawsze nie działał, tak? Bo są takie firmy, które z niego korzystają, on się u nich sprawdza. No ja na przykład mam znajomego, który prowadzi firmę przeprowadzkową, właściwie jednoosobową tak naprawdę, no tam ma dwóch pracowników, ale też nie zawsze ich musi jakby wyzywać i to jest tak, że jak włączy reklamę w poniedziałek, nastuka sobie zamówień na 3-4 dni do przodu, on ją wtedy wyłącza, przy czym tam mówimy o kampanii Google AdWords, gdzie po prostu włącza jak potrzebuje, wyłącza jak nie potrzebuje i to wszystko, budżet, tak, budżet miesięczny 300 zł.
No i to też jakiś model. Ale jakby ktoś książkowo podszedł do tego, to by powiedział, no nieracjonalnie, kompletnie nie można, tak?
<laughs> Nie, to totalnie tak nie można. No
No i to też pokazuje, że tak naprawdę no, nie ma tego złotego środka, tak? Jakby tutaj trzeba próbować i to nawiążę trochę do tego, co mówiłeś, że firmy mówią, a bo myśmy próbowali, nie wyszło.
nie, nie ma.
I tak naprawdę często jak ktoś usiądzie do tego, to nawet bez rozmowy z tymi osobami jest w stanie wymienić 5 powodów, dla których im nie wyszło.
Tak, oczywiście większość z tych osób świetnie sobie zdaje z tego sprawę. No, Słuchaj, pamiętam taką kampanię, którą prowadziliśmy na przykład dla producenta hal stalowych, tak, gdzie no finalnie ten marketing okazał się bardzo skuteczny, natomiast totalnie nie działały po prostu zwykłe reklamy Google, no bo no umówmy się, nikt nie kupuje przez Google hali stalowej za 300-400 tysięcy złotych. Jest to proces, w którym same reklamy mogą wziąć udział, ale to jest jakby po kolei, to bardziej już kwestia leja marketingowego, zresztą o którym też jeden odcinek mieliśmy. Karolu, dobra, słuchaj, czy twoim zdaniem jest jakiś taki jeden wspólny mianownik dla wszystkich tych firm, które albo w ogóle nie zdają sobie sprawy z tego, że uczestniczą w jakimkolwiek marketingu internetowym, i tym, które próbowały, czasem im to działało, czasem im to nie działało, czasem się zraziły, a czasem uznały, nie potrzebujemy. Jakby, czy jest jedna rzecz, od której każda z takich firm warto tak naprawdę, żeby zaczęła? Co, albo i może inaczej, bo że jest, to my wiemy wszyscy, tak? Co twoim zdaniem jest takim elementem, od którego naprawdę warto zacząć?
Generalnie myślę, że przede wszystkim od poznania swojej grupy odbiorców i to jest mega ważne i często firmy właśnie tego nie robią i to jest duży błąd, bo zwróć uwagę, że tak naprawdę dzisiaj te media, internetowe, w których my jesteśmy w stanie realizować różnego rodzaju kampanie, one są bardzo mocno uzależnione od ludzi, którzy z tych mediów korzystają. Tych mediów jest bardzo dużo, narzędzi jest bardzo dużo do tego i tak naprawdę no jeżeli ktoś nie jest świadomy, kto jest jego grupą docelową, nie jest świadomy swojej persony, to nie jest w stanie tego dobrać. I okej, jakby tutaj jest jeszcze dużo innych elementów takich strategicznych, które firma powinna wiedzieć, jeżeli przymierza się w ogóle do jakichś działań reklamowych, ale bez tego no po prostu nie jest w stanie wybrać odpowiednich narzędzi, tak? Bo co z tego, że będzie super komunikacja, co z tego, że będzie znała fajnie swój produkt, że będzie ten produkt dopasowany jakby do rynku, do jakiejś potrzeby chwili, ale jeżeli te kampanie będą kierowane w zupełnie złym kanale komunikacji i w zupełnie nie do tych ludzi, do których powinny być kierowane, to to wszystko nie zadziała po prostu, nie przyniesie to wymiernych korzyści.
Okej, to moje ulubiony kontrargument. Karolu, no ale czy nie jest tak, że bardzo mocno określając tą naszą personę, nie zamykamy się na wszystkich innych odbiorców, którzy również mogą kupić nasz produkt? No czy nie jest w ten sposób, że jakby przez to możemy stracić potencjalnych klientów, jeżeli się tak mocno określimy?
Generalnie, jeżeli masz milionowy budżet, proszę cię bardzo, kieruj reklamę do wszystkich, tak? To jest generalnie, jak masz pieniądze, to możesz robić wszystko, ale tak już dokładnie, ale schodząc trochę, nie żartując, to tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że produkt jest uniwersalny dla każdego.
Kto bogatemu zabroni?
Przykładowo, jeżeli mamy produkty na przykład kierowane do kobiet, nie wiem, kosmetyki do makijażu, one mają tak wiele różnych cech, które jesteśmy w stanie wyszczególnić, które będą docierały do zupełnie innej grupy docelowej.
No wiesz, ale...
Co z tego, że my sprzedajemy na przykład puder? No kobiety mogą używać, mają różną cerę, są w różnym wieku, mają różną zasobność portfela, mają zupełnie inne problemy skórne, jakby potrzebują tego produktu do innych, jedna potrzebuje do tego, żeby trochę zmatowić cerę, druga, żeby podkreślić jakiś koloryt, tak, żeby wykonturować sobie twarz i tak dalej, i tak dalej. Tych cech jest tak dużo, że gdybyśmy chcieli umieścić te wszystkie elementy w reklamie i jeszcze mieć taki produkt, który będzie na tyle uniwersalny i kierować go do wszystkich kobiet, no to po pierwsze, no nie byłoby to absolutnie w żaden sposób czytelne, bo wyobraź sobie reklamę, na której wymieniamy te wszystkie rzeczy, o których przed chwilą powiedziałem, a po drugie, wyobraź sobie kobietę, która ma też te wszystkie problemy, które wymieniłem w jednym. Jakby nie da się tego zrobić.
No ale poczekaj, właśnie wykluczyłeś facetów, a przecież taki puder może być idealnym prezentem dla żony.
Ale nie, no jasne, oczywiście, ale to jest znowu, ale widzisz, no ale to już jest trochę inny aspekt, bo tutaj już wchodzimy dość, dość głęboko i w przypadku grupy docelowej też to jest taki trik, który ja zawsze polecam. Należy analizować, kto jest potencjalnym decydentem, jeżeli chodzi o zakup. Idealnym przykładem są zabawki. Zobacz, że reklamy na przykład zabawek dla dzieci, one często są zbudowane jakby z dwóch elementów. Pierwszy element to jest ten, który pokazuje tą zabawę pod kątem dziecka, czyli ma być dużo kolorków, ma się dziać, dziecko ma widzieć fan z tej frajdy, ale zawsze w tej reklamie jest taki minimalny element edukacyjny. Co ta zabawka da temu dziecku, jakby tak racjonalnie, żeby zracjonalizować zakup, tak?
Żeby tak zracjonalizować rodzica, tak.
I wtedy to jest ten element przekazu do rodziców. Dlaczego? Dlatego, że to dziecko jest jakby potencjalną grupą odbiorców i to ono będzie korzystało z tej zabawki, ale to rodzic jest decydentem, to on kupuje, to on wydaje pieniądze, nie? I często w B2B tak działa, marketing B2B, że tam tak naprawdę często, nie wiem, ofertę, którą ktoś zbiera, jakby zbiera pracownik, tak? Zbiera asystent, czy zbiera szef jakiegoś działu, czy szefowa, a decyzję na przykład podejmuje dyrektor albo prezes. No i wtedy znowu trzeba znowu się zastanowić, czy ta komunikacja marketingowa powinna docierać tylko do tej osoby, która zbiera te oferty, czy również do tej osoby, która jest decydentem, albo że powinna być na tyle zróżnicowana, żeby przekonać jakby te dwie grupy odbiorców właśnie do naszej firmy. No i to jest trudne pytanie, tylko tutaj wchodzimy już dość mocno w szczegóły, ale tak jak powiedziałeś, jakby to jest bardzo istotne, żeby zbadać tą grupę i żeby wiedzieć, który odbiorca jest tym najbardziej idealnym, tym najbardziej pożądanym przez nas jako firmy.
Tak, właśnie, to tak trochę dochodzimy do tego, no bo cię podpuszczam <laughs> oczywiście tymi pytaniami, no że tak jak wspomniałeś, jak mamy budżet nieograniczony, super, natomiast no tą personę tworzymy po to, żeby określić tą grupę, w której ten procentowy Szansa na dokonanie zakupu, i to jeszcze najlepiej o największej wartości i o najwyższym długości życia klienta, nie, jest po prostu największa.
Tak, dokładnie. Tak? To jest dokładnie tak. To jest jakby wybieramy sobie takiego idealnego klienta. Klienta, który będzie no, odzwierciedlał wszystkie najlepsze cechy tej osoby, która będzie naszym, no, która jest naszym potencjalnym
Która też najbardziej może zyskać na tej konkretnej produkcie czy usłudze, no bo na przykład wracając do przykładu zabawek, tak? No wcale nie musielibyśmy ograniczać tego wiekowo, no bo przecież dziadkowie również mogą chcieć kupić taką zabawkę. Natomiast jakie jest prawdopodobieństwo, że 65 czy 70-letnia babcia będzie oglądała filmiki reklamowe na YouTubie czy Facebooku, a dokładnie, a nie, że po prostu pójdzie do sklepu z zabawkami i poprosi panią, do której chodziła od 30 lat kupować zabawki, żeby ta jej doradziła, co dla tego trzylatka będzie najlepsze.
Czy na mini w telewizji. Na przykład. Dokładnie tak, albo...
Więc szansa jest, ale jest znacznie mniejsza niż w przypadku rodziców.
Dokładnie tak.
Karol, no więc skoro już wiemy, że tym takim bardzo ważnym, podstawowym niemal krokiem jest określenie sobie tej grupy docelowej dla danego produktu czy usługi, no bo oczywiście jakby wracając tutaj znowu do tego, że to może być szeroko, no wiadomo, każdy produkt czy usługa może mieć nawet po kilka grup docelowych, no ale też nie oszukujmy się, ich nie jest 10, nie? Przy dobrych wiatrach ze 3 persony możemy określić i to już naprawdę jest szeroko.
Tak, no jakby nie jesteśmy Coca-Colą, nie? Na przykład.
Tak, dokładnie, nie? Przy czym Coca-Cola też jest w stanie kierować różne przekazy reklamowe do różnych grup, tak? No to najlepiej może, o tym najlepiej świadczy to, że na przykład reklamy Coca-Coli są różne w różnych krajach.
Oczywiście, że tak.
Tak? Biorąc pod uwagę te lokalne jakby uwarunkowania kulturowe. No dobra, w każdym razie mamy już naszą personę, nie? Teraz powiedz mi proszę ze swojego doświadczenia, od czego najlepiej zacząć? W jaki kanał pójść? Jakie działanie ma największą szansę w momencie, kiedy no, czy zaczynamy totalnie od zera, czy zaczynamy po bardzo wielu próbach, ale tak naprawdę nie robiliśmy tego w sposób stały. Co ma największe szanse zadziałać u nas?
No i tutaj znowu należy przeanalizować tą grupę docelową i to, gdzie ta grupa docelowa tak naprawdę w internecie się znajduje. To jest jeden aspekt, a drugi aspekt to jest produkt czy usługa, którą sprzedajemy. No jeżeli jesteśmy, nie wiem, lokalnym firmą, która, nie wiem, salonem kosmetycznym na lokalnym osiedlu, tak? Otworzyliśmy się niedawno, świadczymy usługi no, typowego salonu beauty, no to wiadomo, że jakby dużo łatwiejszym kanałem komunikacji będzie Facebook po prostu. Prowadzenie social mediów, robienie płatnych postów, promocja tych postów, robienie jakichś kampanii promocyjnych dotyczących, nie wiem, promocji na zabiegi, czy w ogóle informowania, że jesteśmy, tak?
Profilu, tak. Tak, no bo dodajemy, że właśnie na Facebooku jesteśmy w stanie bardzo dobrze określić nie tylko właśnie płeć i wiek, ale również lokalizację.
Lokalizację, tak. I te działania jak najbardziej są Efektywne w przypadku tego typu profilu działalności. Ale na przykład jeżeli jesteśmy, nie wiem, firmą, która świadczy, nie wiem, jesteśmy małą firmą programistyczną, mamy trzyosobowy zespół i outsourcujemy nasze usługi dla różnych firm, no to tutaj już jakby no, ten Facebook nie będzie naszym kanałem komunikacji. Tutaj warto rozważyć działanie na LinkedInie na przykład, tak? Więc jakby tutaj znowu prowadzimy profil, budujemy naszą markę osobistą i przy okazji jesteśmy w stanie w ramach jakiejś płatnej reklamy docierać do naszych potencjalnych klientów i zdobywać ich zaufanie. To znowu nie jest takie, to nie jest łatwy i prosty proces, no jakby nie chciałbym go teraz tutaj spłycać do jednej reklamy, należy go przemyśleć i rozbudować o różne elementy, ale jakby chodzi mi o to, żeby dopasowywać te działania do konkretnych mediów po prostu, do naszej grupy docelowej, która w tych mediach się pojawia. Jeżeli mielibyśmy produkt hipotetycznie skierowany tylko i wyłącznie do osób starszych, no to na przykład tutaj warto było rozważyć, czy faktycznie ta kampania w sieci jakby jest konieczna, albo jeżeli kto, znowu odpowiadamy sobie na pytanie, kto jest decydentem.
Tak, czy przypadkiem nie są to dzieci?
Na przykład, dokładnie, czy nie możemy zbudować komunikatu typu twój rodzic ma problem z tym i z tym, pomóż mu rozwiązać ten problem w taki sposób.
Nie wiem, czy pamiętasz, realizowaliśmy właśnie dla jednego centrum podologicznego taką kampanię właśnie, gdzie chodziło o promocję usług właśnie dla osób starszych, no ale umówmy się, na te zabiegi sprowadzały te osoby właśnie 40-letnie dzieci.
Rodzice, dzieci.
<laughs> Zgadza się, dokładnie. No, ja od siebie jeszcze mogę na przykład dorzucić, bo mówiłem już o przykładzie firmy przeprowadzkowej, ale wszystkie tak naprawdę takie usługi jednorazowe, lokalne świetnie działają za pomocą Google, czy na przykład jest to usługa prania dywanów, tudzież tapicerek, hydraulik, szklarz, tak?
Tak. Na przykład.
No to są takie usługi, które jak pojawia się potrzeba, to zazwyczaj ta potrzeba się pokazuje już teraz właśnie, tak?
To w pierwszej kolejności szukamy.
Bo to właśnie teraz mamy stłuczone okno, to właśnie teraz cieknie nam rura. No i umówmy się, tutaj faktycznie po prostu reklama tekstowa, nawet zwykła w Google, no po prostu sprawdza się świetnie. Zresztą sam kiedyś miałem taką sytuację, że znalazłem tak jednego pana, który mi regulował drzwi balkonowe. On mnie pytał, jak tam znalazłem, bo chciał sobie zapisać w zeszycie. Autentycznie zapisywał w zeszycie, skąd ma klientów. Nie? Ja mówię, że no znalazłem go w Google, no w każdym razie tak się zgadaliśmy trochę i okazało się, że ja się zajmuję tymi reklamami Google, więc ja usiadłem do jego kanału, znaczy do jego konta reklamowego, on jeszcze tam wtedy używał Google Express, więc to jest w ogóle taka, wiesz, bardzo łatwa metoda, gdzie odpowiadasz Google na 5 pytań tak naprawdę, podpinasz swoją kartę i Google robi całą resztę. Nie? Ja mu ustawiłem trochę lepiej tą kampanię, troszkę tam rzeczy zmieniłem, on mi dał upust na tą usługę, znaczy nie wiem, czy nie podniósł ceny i potem od niej dał upust, ale tego się nie da. <laughs> W każdym razie no na pewno w jego przypadku ta kampania stricte kanał googlowski po prostu świetnie działał, no jakby dawał dokładnie to, czego trzeba. Okej, Karolu, a powiedz mi, Jaki czynnik, co jest kluczowe Twoim zdaniem w osiągnięciu sukcesu w marketingu, tym marketingu internetowym, ale nie tylko internetowym, no generalnie jakby w marketingu, no bo tak jak mówimy od samego początku, bardzo często jest tak, że firmy zaczynają, ale efekty no nie są do końca takie, jakby chciały, tak? Czasem to wynika z braku wiedzy, czasem jakiejś świadomości, no, przyczyn porzucenia tego jest jakby bardzo wiele, no, obaj znamy i pewnie moglibyśmy o tym gadać pół dnia, nie? Natomiast co twoim zdaniem jest takim elementem, który powoduje, że to ma szansę faktycznie zadziałać?
Tutaj wymieniłbym dwa elementy, takie dość mocno istotne. Przede wszystkim jakby plan działania i drugi czynnik to czas. Generalnie po pierwsze to na przykład, jeżeli zaczynamy prowadzić nasze social media, to nie siadajmy do tego ad hocowo i mówimy, o dobra, dzisiaj zakładam profil, tutaj wstawię sobie zdjęcie profilowe, logo, napiszę pierwszy post, bo gwarantuję wam, że po tygodniu nie będziecie prowadzić tego profilu, bo wam się znudzi. W sensie, jeżeli nie przygotujecie sobie pierwszych 20 postów na przykład, nie pomyślcie, jaką tematykę, o czym w ogóle chcecie pisać, to po 3 dniach zaczniecie wstawiać święta nietypowe z kalendarza, bo wam się pomysły skończą.
A potem już tylko święta typowe.
Tak, a potem święta typowe. I niestety tak jest, nie? Że jakby jeżeli sobie tego nie zaplanujemy wcześniej i nie przygotujemy się do tego odpowiednio, to po prostu nam to nie wyjdzie.
Okej, zapału starcza na krótko.
Dokładnie. I jakby tutaj ten czas jest istotny, bo działania marketingowe to nie jest coś, co przynosi nam wymierne korzyści w krótkim czasie. I często ktoś mówi, a próbowaliśmy tej kampanii, ona nie działa. Ile próbowaliście? 2 tygodnie. No to nie jest żaden czas. No jakby jeżeli, tym bardziej w sytuacji, kiedy nie jesteśmy marką rozpoznawalną. My często mówimy teraz o takich przykładach firm, które no, są na rynku od niedawna albo są małą firmą lokalną, dotychczasowo działały raczej na przykład na zasadzie poleceń i nagle muszą zmierzyć się z tym, że chcą pozyskać nowych klientów. No ale żeby zdobyć nowych klientów, musimy trochę zbudować brand, więc jakby to już potrzebuje czasu, nie? Jakby badania mówią, że od 4 do 6 razy, kiedy mamy styczność z jakąś marką, dopiero zaczynamy w ogóle ją kojarzyć, nie? Więc tak naprawdę, żebyśmy trafili 4-6 razy na jakąś kampanię na Facebooku, no to potrzebujemy średnio pewnie od 4 do 6 tygodni, żeby w ogóle raz w tygodniu gdzieś tam się z tą marką spotkać, a patrząc też na ilość reklam w sieci, to pewnie trochę dłużej.
Warto też dodać, że tak naprawdę w dobie dzisiejszych inteligentnych algorytmów, które pozwalają tak na dobrą sprawę też wcale nie specjalistom rozpocząć z działaniami jakiejś kampanii, ale specjalistom również, jest jeszcze ten okres uczenia się samego algorytmu. Zarówno Google, jak i Facebook, czyli tak naprawdę dwa wiodące systemy reklamowe, no posiadają taki status kampanii jak uczenie się, kiedy algorytm dopiero obserwuje, w jaki sposób potencjalni użytkownicy, nasi potencjalni przyszli klienci w ogóle reagują na naszą reklamę. No, szczególnie, że te inteligentne reklamy potrafią samodzielnie się zmieniać, dodawać jakieś dodatki, zmieniać miejsce wyświetlania, tak? I one wszystko biorą to pod uwagę. I tydzień, dwa, niejednokrotnie nawet miesiąc jest po prostu za krótkim czasem, Żeby te algorytmy były w stanie, szczególnie przy małych, lokalnych biznesach, gdzie i niskich budżetach, tak, no bo umówmy się, no jeżeli algorytm potrzebuje na przykład 1000 interakcji między potencjalnym klientem, reklamą,
I przy niskich budżetach też pamiętajmy o tym. A my mamy budżet 20 zł dziennie, no to zanim on dojdzie do tego etapu, to też potrzebuje trochę czasu.
to może trochę czasu minąć. Okej, no dobra, czyli jakby podsumowując, dwa najważniejsze etapy przy rozpoczynaniu marketingu internetowego to plan, tak? No i nie poddawać się po pierwszych 2 czy 4 tygodniach.
Dokładnie tak. A potem to już z górki.
No dobra, Karolu, to ja Ci w takim razie bardzo dziękuję.
Również.
Myślę, że wiecie, od czego zacząć. Pamiętajcie, ta persona jest naprawdę bardzo ważna i to dobranie odpowiedniej komunikacji do persony, a następnie kanału do persony. I tym zdaniem żegnam Was. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dzięki Karolu. Zapraszam Was zarówno na naszego bloga do zapoznawania się z naszymi case study, no i przede wszystkim zapraszam Was na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Dzięki, cześć.
Ty za szybko wstajesz. Ty mówisz cześć i ty już jesteś w pozycji stojącej. Musisz trochę posiedzieć, tak?